Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym nagrać film, który mówi o moich problemach życiowych, z którymi sobie niestety do końca nie radzę. Nie radzę dlaczego? Ponieważ y, moje problemy są bardzo nawarstwione y, i problematyka emocjonalna, która teraz się pojawiła, dotyczy też między innymi silnego odczuwania głosów. Głosów w przeniesieniu, tak zwanym konwersyjnym. Jest to bardzo trudne schorzenie, które właśnie doprowadza do tego, że jest brak koncentracji uwagi, brak koncentracji z myśleniem, kojarzeniem i pamięcią. Ja staram się jak mogę walczyć o siebie, o swój własny byt i egzystencję, chociaż nie zawsze mi się to udaje, ponieważ siła głosów jest tak duża, że nie jestem w stanie opanować tego samodzielnie. Muszą być odpowiednie leki, które ustosunkują mnie do, do, do pracy nad sobą. W dodatku jeszcze choruję na psychozę schizoafektywną w manii i mam osobowość dysocjacyjną, która jest osobowością polegającą na, na tym, że naprzemiennie się przeżywa emocje. Jest to bardzo trudna diagnoza podwójna, dlatego że wydaje się człowiekowi, że słyszy jakieś myśli, czyjeś głosy w przeniesieniu i doznając różnego rodzaju emocji, doprowadza to do tego, że te emocje gdzieś się gubią w człowieku. Emocjonalne rozwijanie swojego intelektu jest na tyle trudne, że ciężko jest to pokonać. Ciężko jest pokonać siebie, ale w głosach, które słyszę, są one przyjemne i nieprzyjemne. To zależy od dnia i pory, którą, w którym te głosy się rozpoczynają, a także od niechcianych myśli i uczuć, które są we mnie. Co robię, żeby się zmienić? Mianowicie przede wszystkim zajmuję się pisaniem, klikaniem w reklamy, tym, tym wszystkim, co lubię robić. Jeżeli chodzi o, o, o pisanie wierszy, to piszę je dla dzieci, głównie dla dzieci, dla wolontariatu w Starogardzie Szczecińskim.
gdzie dzieci na mnie czekają z niecierpliwością, aż napiszę im jakiś wiersz czy bajkę i wysyłam im po prostu twórczość swoją, którą kocham. Natomiast jeżeli chodzi o klikanie, to klikam w serwisach reklamowych na doładowanie telefonu sobie. Jest to zajęcie żmudne i monotonne, ale można dzięki temu zrozumieć potrzebę. Po prostu lubię to robić, lubię to robić, polecać serwisy, gdzie klikam i w ten sposób mam parę groszy z tego na doładowanie telefonu. Jest to parę groszy zaledwie, ale zbierając poleconych można uzyskać wie, o wiele więcej. Jeżeli chodzi o mój stan emocjonalny, to poprawiają mi się emocje, jeżeli skupiam uwagę na innym, na innych rzeczach, ale jest problem z głosami cały czas i cały czas jest problem z tym, żeby opanować silne emocje. I szczerze mówiąc, nie jest to takie proste, bo walka wydawałaby się, pro, wydawałaby się po prostu możliwa, ale nie do końca jest to możliwe. Co mogę powiedzieć? Pozdrawiam wszystkich tych, którzy będą oglądać mój film, życząc tym samym tego, żeby nikt nie przeżywał takich emocji jak ja i żeby moje przeżywanie tych emocji nie było takie trudne, co sobie sam, samemu życzę. Dziękuję bardzo.